Siema.
Siema.
Dwa.
Żeby się bardziej, bo tutaj na tym czarnym.
Kamil, mam pytanie do Ciebie. Wiem, że jako gracz dość niedawno Chełmianki grałeś przeciwko Lechii. Jesteś jeden z nielicznych chyba dzisiaj osób ze sztabu i nawet zawodników, którzy mierzyli się z Lechią. Weź nam przypomnij, jak to było, jak to wyglądało, który to był rok.
O kurczę, szczerze mówiąc nie pamiętam, który to był rok.
Jak dobrze kojarzę, to był Puchar Polski, tak?
Tak, to był na pewno mecz Pucharu Polski. Graliśmy w Chełmie, pamiętam. Z obecnego składu chyba Lechii Gdańsk to nie ma zbyt wielu zawodników, o ile w ogóle żadnego nie ma przypadkiem. Rok to może był dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, mniej więcej tak, tak mi się kojarzy przynajmniej. To jakiś czas temu było, także nie pamiętam zbyt dokładnie. No mecz niestety przegrany, chociaż mieliśmy swoje dobre gdzieś tam fragmenty, także na pewno fajne wspomnienie. No ale mam nadzieję, że mimo tego, że tamten mecz był gdzieś przegrany w roli zawodnika, no to że dzisiejszy mecz no jak najbardziej będzie na korzyść no oczywiście naszego Motoru, tak.
Do gry.
No widać, że stadion przygotowany no, pod ekstraklasę, no murawa jest naprawdę równa. Tak samo w sumie jak u nas na stadionie, ale naprawdę warunki są no, topowe, no, stadion piękny, także no, nic tylko grać.
Krążą takie opinie, że pierwsza liga obecnie jest najsilniejszą od wielu lat. Jak ty to ocenisz?
No chyba tutaj się zgodzę, bo, bo w tym roku e, sportowo, ale również pod względem kibicowskim e, bardzo dużo ciekawych marek, e, drużyny, które spadły z ekstraklasy, to też e, gdzieś zespoły, które, które długo tam były i, i jak chociażby Lechia, tutaj e, no, widzimy jaki, jaki ma stadion, jakie, jakie ma warunki. E, no na pewno ta liga jest, jest silna, a, ale kto będzie, kto będzie najmocniejszy, no to się dopiero okaże, tak? No jesteśmy dopiero gdzieś po, po pierwszej kolejce i, i myślę, że, że kolejne mecze dopiero pokażą, kto tutaj będzie o co walczył.
Trenerze, jaki zasób wiedzy mamy o Lechii? Na pewno znana jest nam postać trenera Grabowskiego. Czy po jednej kolejce możemy powiedzieć coś więcej?
Nie no, o Lechii wiemy bardzo dużo. Jak zwykle sztab stanął na wysokości zadania i dobrze się do tego meczu przygotowaliśmy pod kątem informacji.
Wiemy, że jest to zespół, który jest bardzo groźny w ofensywie. Patrząc na indywidualności, które posiadają w zespole, są to naprawdę duże nazwiska, które z powodzeniem mogłyby grać w Ekstraklasie. Natomiast my jako zespół, mam nadzieję, że dobrze się przygotowaliśmy do tego spotkania i potwierdzimy to na boisku. A co do trenera Grabowskiego, to na pewno jest to kolejny mecz w dość krótkim czasie. Natomiast tutaj trener troszkę zmienił strukturę i organizację, biorąc pod uwagę to, w jakim systemie grał Stomil Olsztyn, ale na pewno życzymy mu powodzenia, ale w kolejnych meczach.
Intensywność, cały czas razem. Nie możemy doskakiwać na siedemdziesiąt procent. Ten pierwszy najbliżej piłki jest najważniejszy, zawsze.
A walczy jak Motor zawsze walczy. Idziemy.
Kto wygra mecz? Ludzik, wszystkiego dobrego. Po meczu pogadamy.
To jest to, co rozmawialiśmy. Oni się wypompują, my mamy zmianę, idziemy pod skrzydłówkę. Do tego jest potrzebny charakter, poświęcenie, dalsza praca z piłką. Pressing tak samo, wypchnięcie możemy.
Dawaj, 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 panowie! Kto wygra mecz?
Miejsce z numerem siedem Mariusz Rybicki.
Moja pozycja! Pozycja! Czemu? Utrzymuj!
Zwycięski mecz, jeden zero, twoja bramka, gratulacje. Jak ocenisz spotkanie?
No tak, no w sumie to było takie wywalczone o trzy punkty mocno. Wiedzieliśmy, że jeżeli utrzymamy y, czyste konto przez większą część meczu, no te sytuacje nadejdą. Wiedzieliśmy, jakie słabe strony ma Lechia i je wykorzystaliśmy.
Nie, no idealnie.
Może też odchodziła.
Piłkarz, piłkarz. Tak, no odchodziła, przelała się. Olo, przelała tam się czy nie? Czy, czy soczyście? Trawa czesana była i tak do boku, tak?
Ona tak szła, nie?
Dobrze, dobrze, brawo.
Zawsze wam to powiedziałem i powiem to jeszcze raz. W piłce najważniejsi są piłkarze. Dla mnie też. Nie trenerów, nie fizjoterapeutów, nie kierowników, nie analityków. Piłkarze są najważniejsi ludzie w piłce. Ale to jest sport zespołowy. I rola trenera jest nadać ton zespołowy temu wszystkiemu. Dlaczego dzisiaj wygraliśmy ten mecz? Chociaż trzeba powiedzieć szczerze, że mogło to się ułożyć różnie. W sensie remis, bo przegrać nie mogliśmy, bo oni nie mieli nic oprócz parę strzałów. I dlatego przyjechać tutaj na wyjeździe, zero z tyłu, to znaczy punkty. Zawsze zero z tyłu to są trzy punkty najczęściej. Zero z tyłu to są trzy punkty. Teraz. I, i od tego się zaczyna, nie? Wielkie rzeczy od tego się zaczyna. I dzisiaj tego było. I za to wam gratuluję.
Kto wygrał mecz? Kto?